Sporty walki możecie obstawiać na stronie etoto kropka p l.
Etoto. Legalny polski bukmacher.
Dwie drużyny, które za chwilę zetrą się, może nie tyle w ringu, co przy tym e, stole, a więc drużyna e, panów w koszulach, Grzegorz Proksa i Janusz Pindera.
Witamy.
Wzięli na siebie ciężar odpowiedzialności i rywalizacji z zespołem T-shirtowców Maciej Miszkiń i Bartosz, e, Kacper Bartosza, Bartosiak.
Rudych. Już, już kombinujesz.
Było jego, tak, no, No, nasza odpowiedź to Gerry Cooney.
Prosimy o reakcję, czy dobra, czy zła odpowiedź. No to wiemy.
Nie wiemy, czy takie jest pytanie, ale taka jest odpowiedź.
Też.
Ja nie, nie słyszałem pytania. <laughs> Grzesiek jest slow starterem.
Nie ma czegoś takiego, że...
On czeka do czwartej. Do której z Gołowkinem czekałeś? Do czwartej Do piątej.
Do piątej. Trochę dłużej niż, niż ty z Fajgenbucem.
Ja do, ja do czwartej.
Ale dobrze,
Jak e, nazywasz prywatnie Maćka? Miał jakąś ksywkę, która ci zapada?
No tak, no, no jak widać, państwo również widzicie, no Rudy, nie?
A tylko tyle, tak? A ty masz
Tylko tyle, grzecznościowo oczywiście.
Też określenie, którego...
Tak, mam, mam takie specjalne na niego określenie, nazywam go Rudy.
<laughs> Ale nie sto dwa. Który pięściarz pierwszy leżał na deskach w pojedynku Andy'ego Ruiza z Antonem?
Nie no.
Pierwszy byłeś?
Oczywiście.
No nie, on się u nas zaświeciła.
Ej, no, widział, widział pan.
Na twoje takie proste, takie proste.
Panie Januszu,
We wrześniu dwa tysiące jedenastego roku na Stadionie Miejskim we Wrocławiu doszło do walki to...
Dobra.
To Adamek Kliczko, nie? To wiemy.
Aha, ale jakie jest pytanie!
Puściłem się.
W jakim mieście urodził się były polski pięściarz? Attention please, tempo teraz będzie niezwykle istotne w waszej reakcji. Przemysław Saleta.
To niesprawiedliwe, bo przecież się koleguje.
Znaczy...
Paweł Jędrzejczyk wracał z pucharu bodajże Szeged w kickboxingu i tam dostał taki ciężki knockout i pyta się, mówi, po, po tym wszystkim już, mówi, kiedy walczę? On mówi, walczyłeś. On mówi, wygrałem?
To był wtedy, o właśnie, głównym sędzią, tak?
Głównym.
Albo sparring partnerem.
Nie, nie ma
Trenerem może być też, nie? Co tam był trenerem?
O, widzisz, widzisz.
Duwa, nie?
Znowu nerwy. Ale którą miałeś rękę szybszą, prawą czy lewą?
kanałami
Prawo.
Prawo.
No, no to...
A, no,
Stary.
A, no za
No wiesz, no.
No właśnie.
Ty, prawo przy prawo ciosów nie zadawałeś.
Właśnie dlatego była szybsza.
Jaki przydomek ringowy nosił Joe? To jest tak jakby...
Smoking Joe. Ale Smoking Joe.
Smoking Joe. Tak jest?
Czy pytanie, pytanie, czy
Oczywiście. Wszystko jasne?
Tak, oczywiście.
Tak jest. Proszę bardzo, komputer, czy się zgadzasz z tym?
Joe.
Panie komputerze?
Aj, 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 aj.
Kto sięgnął po pierwszy złoty medal olimpijski w wadze ciężkiej dla United States of America?
Ja zrobiłem swoją robotę, panie.
Wreszcie pytanie, wreszcie pytanie, o galę, na której Grzesiek nie walczył.
Pytanie, nie, ale pytanie, czy... Ale...
Deontay Wilder stoczył na zawodowym ringu czterdzieści dwie wygrane walki, z których aż czterdzieści jeden zakończył przed czasem. Który z pięściarzy...
Wytrzymał z nim pewien dystans.
Jaki on...
Pan Janusz był pierwszy, no i o co, o czym my
No,
Ale słuchajcie, ja naprawdę teraz...
No, wygrał.
Ja, ja od razu...
Naprawdę, pan Janusz był pierwszy, ale u nas się zaświeciło.
Nie, znaczy, Bo ja mam, ja muszę powiedzieć, ja mam doświadczenie, byłem w familiadzie kiedyś, ja więc
Mamy tu war? Właśnie.
No,
naciskanie tych grzybków mam po prostu...
polega. Tak? Słuchajcie, a powiedzcie mi, co sądzicie o tych pytaniach, o ich trudności, o skali i tak dalej.
Znaczy, no, pytanie kierowane tutaj w tą stronę jest ewidentnie tak, paskudne.
wyjątkowo wredne, no to z dziewięćset czwartego roku.
Tak. <laughs>
Sięga, tak ja wiem, że ja...
Ale wtedy, ale wtedy przy tym pytaniu pan Janusz był najszybszy.
I to właśnie Kacper Bartosiak i Maciej Miszkiń mają okazję nim chwalić.
Puchar jest nasz.
Kacper, Kacper tutaj ma szybkość.
Maciek szybko przeniósł na drugą stronę. Ale twoja pewność też mu się bardzo przydała, także...
Tak, no.
Znamy pana Janusza, jak sprzęt zmienimy, to zaraz coś innego.
Niechcący.
Uwielbiam to.
Jako...
No i co ja mam zrobić?
Nie, nie, no. Słuchaj, no możesz mnie wpuścić, będę kombinował.
No nie no, jak cię mogę wpuścić? Na razie zacząłem czytać historię. Jeszcze możecie dojść.
Tak.
Jeszcze możecie
Dojść to możemy, wiesz gdzie.
Ja.
Nie. Tak jest.
Za łatwo by
To nie no, no.
Sporty walki możecie obstawiać na stronie etoto kropka p l.
Etoto. Legalny polski bukmacher.